Witam serdecznie. Dzisiaj coś, co widzowie tego kanału lubią bardzo, a nawet bardziej. Najnowsza oferta Pepco. Ten popularny sklep cieszy się niesłabnącą popularnością i należy do tych najbardziej lubianych. A jak wiadomo, na kanale Gazetki i Promocje codziennie znaleźć można najlepsze oferty i najciekawsze okazje ulubionych sklepów Polaków. Tak więc ja, Chimek, z kanału Gazetki i Promocje zapraszam do Pepco i na nasz kanał po kolejne niezwykłe okazje. A wciśnięcie przycisku subskrybuj pomoże w tym zadaniu bardzo. Podobnie jak i łapka w górę cieszyć będzie niezmiernie. Zatem miłego oglądania, udanego dnia i do usłyszenia.